Ten film będzie nieco inny od pozostałych i jednocześnie będzie on ostatnim w temacie Dawida Ozdoby. Po ostatnim moim filmie odezwała się do mnie rodzina Dawida Ozdoby oraz jego bliscy i od tamtego momentu przestałam już grzebać i poszukiwać nowych tropów, co nie oznacza, że w tym filmie nie zobaczycie czegoś całkiem nowego i myślę, że bardzo interesującego. Robię ten film przede wszystkim z szacunku do widzów, którzy to śledzili, żeby nie zostawiać was z taką mieszaniną wszystkiego i po prostu nie wiadomo, o co chodzi. No i też dlatego, żebyście nie myśleli sobie, że ktoś mnie zastraszył, że jestem za blisko poznania prawdy lub trzecie to w ogóle absurdalne, że jestem dziewczyną z lasu. Już w pierwszym filmie wspominałam, że nigdy nie poznałam Dawida Ozdoby osobiście i usłyszałam o nim w zasadzie dopiero przy sytuacji z Pandora Gate. Nigdy nie siedziałam w świecie Fame MMA, więc o Dawidzie Ozdobie usłyszałam po raz pierwszy przy okazji Pandora Gate, ale bardzo zaciekawił mnie ten temat, więc postanowiłam to bardziej zbadać. Ale najważniejszy argument, dlaczego ten film powstaje, to fakt, że po swoim trzecim filmie napisałam na Instagramie właśnie o tym, żeby nie kontaktować się z rodziną, zachować szacunek i że nie ma możliwości, aby Dawid Ozdoba żył. Natomiast na Instagramie ogląda mnie około 3000 osób, więc myślę, że ten film trafi do większej ilości osób. I jednak mam w tym wszystkim takie poczucie, że robię coś dla dobra rodziny, czyli jednak żeby ten apel rozrósł się na większą publikę. Żeby to sobie wszystko podsumować, musimy temat podzielić na dwie części. Pierwsza część to gra Dawida Ozdoby, w której chował on różne przedmioty i pieniądze w różnych lokalizacjach. Natomiast druga część to te wszystkie dziwne przypadki i w zasadzie wszystko to, co wokół. Skupiając się więc na pierwszej części. Parę osób pojechało w niektóre miejsca i na przykład w Miliczu, tam gdzie był rower, już go nie ma. Tam, gdzie miała być kasa w lesie przy tym słupku, było rozkopane, więc nie wiadomo, czy coś tam się znalazło, czy nie. Jeżeli chodzi o współrzędne, które podał Instagram Pięciu Wspaniałych, to te budynki były już w większości zburzone i jedyna rzecz dziwna, na którą ktoś natrafił, to rozmyta czerwona plama na drzewie, która niewiele wnosi. Fantazja nas ponosiła z nadzieją, że będzie tam ukryta jakaś książka lub pendrive z nagraniami. Nie możemy stwierdzić w 100%, że coś takiego nie istnieje, ale tym bardziej nie możemy stwierdzać, że coś takiego istnieje. Pokazałam Wam zdjęcia od osób, które pojechały w niektóre miejsca i zrobiłam to nie bez powodu, ponieważ nic tam po prostu nie ma i chcę, żebyście mieli na to namacalny dowód. Co więcej, chcę jeszcze nakierować na jedną rzecz, a mianowicie, jak wiemy, ta sytuacja była tak bardzo na topie, że było sporo osób, które próbowały się podszywać pod Dawida Ozdobę lub pod osobę, która coś wie albo ma kierować grą. Ja sama raz się dałam nabrać na przykład na kanał Riddle, który totalnie nie miał żadnego powiązania z Dawidem Ozdobą. Więc jak widzicie, są pewne osoby, które próbowały w tej kwestii manipulować, a co za tym idzie, mogą się także pojawić osoby, które stwierdzą, że po prostu będą udawać, że na przykład coś znalazły albo coś podłożą w te miejsca. Także ja chcę Wam przekazać, że po tylu latach nic tam już nie ma.
A myślę, że jeszcze warto wspomnieć, że podczas tej akcji, w której Dawid Ozdoba zostawiał te przedmioty w różnych miejscach, to w tym samym czasie rozwoził też między innymi przedmioty różne do domów dziecka. Teraz pojawia się kolejna rzecz, czyli głosy na temat tego, że Dawid Ozdoba przecież by się cieszył, że gra jest kontynuowana.
Gra, którą rozpoczął, sprawdza się na tyle, że Dawid gdzieś tam u góry na pewno jest szczęśliwy, bo marzył o tym, żeby ktoś w nią z nim zagrał. Chciał sprawdzić, czy ma zdolności, jakie sobie przypisywał. Jego miniaturki zgadzają się z obecną aferą, a tytuły przewidziały apokalipsę na ten rok.
Może i tak by było, natomiast negatywnie odbija się to na rodzinie i bliskich Dawida Ozdoby. Co więcej, słusznie uznali oni, że jest już po prostu za późno. Teraz przejdźmy do drugiej części, czyli wszystko to, co wokół. Te wszystkie przypadki w związku z tą sprawą mogły nas nakierowywać na pewne teorie. Pierwsza, najbardziej racjonalna, oczywiście mówiła, że te przypadki to po prostu jeden wielki przypadek. Inna teoria, która jest nieracjonalna i w tym filmie chcę ją obalić, to, że Dawid Ozdoba sfingował swoją śmierć i wciąż może żyć. Trzecia teoria mówiła, że przekazał lub schował komuś informacje, nagrania, książkę, coś tego typu. No i czwarta teoria mówiła, że po prostu widział więcej i mógł to wszystko przewidzieć. Zanim jednak opowiem Wam o nowych rzeczach, to skupmy się na tych dwóch teoriach. Czyli, że Dawid Ozdoba przekazał komuś książkę lub przekazał komuś misję kontynuowania tego, co zaczął. Nie ma na to absolutnie żadnego dowodu. A jeżeli chodzi o sfingowaną śmierć, to zadajmy sobie pytanie, jakie elementy w ogóle mogły kogokolwiek skłonić, aby tak pomyśleć. Po pierwsze, post na Facebooku mamy Dawida Ozdoby, który, moi drodzy, był edytowany. To, co w tym wszystkim jest jeszcze bardziej zaskakujące, to fakt, że mama Dawida Ozdoby już 23 września publikuje na Facebooku pożegnanie.
Tutaj muszę przyznać mój błąd, że zawierzyłam temu, co widzę, plus zawierzyłam stronom dziennikarskim. Takie informacje były podawane przez różne portale, ale na szczęście oświeciła mnie moja koleżanka, która powiedziała, że da się sprawdzić edycję postu w komputerze na Windowsie. Tak więc zrobiłam i tutaj macie dowód, że post był edytowany 3 października. A co za tym idzie, nie ma możliwości, aby mama Dawida Ozdoby wiedziała szybciej o jego śmierci. Drugi argument, który skłaniał nas, żeby tak myśleć, to Dominik Raczkowski, który około pół roku wcześniej sfingował swoją śmierć. Od samego początku dawałam go pod wielkim znakiem zapytania. Wspominałam o nim oczywiście, ponieważ podawał się on za osobę, która coś na ten temat wie. Jednak ten wielki znak zapytania właśnie się rozmył, ponieważ Dominik Raczkowski na swoim Instagramie napisał, że koniec gry. Wiem, że wciąż jest wiele rzeczy, które nie są wyjaśnione i dają nam do myślenia, jak na przykład pomylona data śmierci na krzyżu.
Dawid Ozdoba oficjalnie ginie 3 października, wtedy właśnie pojawia się film Wardęgi. 8 października natomiast pojawia się film Konopskiego, a taka data widnieje na krzyżu Dawida Ozdoby.
Co mogło być najzwyczajniej w świecie przypadkiem.
I oczywiście to, od czego wszystko się zaczęło, czyli zdjęcie Dawida Ozdoby z #grasz na filmie Konopskiego. Nie wydaje mi się, aby miał to być proces, który miałby uatrakcyjnić film Konopskiego, ponieważ jak wiemy, cała Polska na niego czekała, więc takie zabiegi absolutnie nie były potrzebne. Ale żeby się dowiedzieć, o co w tym chodziło, to chyba trzeba go zapytać bezpośrednio. Ale jedna rzecz tutaj jest najważniejsza. Dla mnie osobiście niepodważalnym argumentem jest rodzina, która przeżywa to cierpienie, a nie tropy, które, jak widzicie, bardzo łatwo jest niektóre z nich obalić. Żeby to wybrzmiało jeszcze bardziej dosadnie, to po rozmowach z rodziną oraz bliskimi mam pewność, że niestety, ale nie ma możliwości, aby Dawid Ozdoba żył. A zatem pozostaje nam jeszcze jedna teoria, w którą ja osobiście wierzyłam od samego początku najbardziej, a teraz zaczęłam w nią wierzyć jeszcze bardziej, ponieważ odezwała się do mnie pewna osoba, która poznała Dawida Ozdobę osobiście i zgodziła się na to, aby podzielić się swoją historią.
Ja Dawida poznałam przez mojego byłego partnera w roku 2015, ponieważ mój były partner również był, tak jak kiedyś Dawid, tancerzem erotycznym i znał Dawida z różnych pokazów, występów, z mistrzostw Polski czy Pendaysów. I pamiętam, że pojechałam wtedy razem z moim chłopakiem, to był bodajże marzec, koniec marca, na imprezę tak zwaną Babski Comber. Wtedy też pamiętam, że jakoś tak nie za dobrze się czułam i poprosiłam mojego chłopaka, żebyśmy na chwilę wyszli na zewnątrz, przewietrzyć się. Wtedy też jakoś Dawid wyszedł, podszedł do nas, przedstawił się mi, ponieważ, tak jak mówię, mojego chłopaka już znał. Złapał mnie za rękę, spojrzał mi w oczy i powiedział do mnie takie słowa: wow, ale fajnie, kiedy rodzisz? Coś w tym stylu powiedział, patrząc mi przy tym bardzo głęboko w oczy. Ja się tak zaśmiałam. Wtedy powiedziałam Dawidowi, że zapewne urodzę, jak tylko zajdę w ciążę. I zaczęliśmy się śmiać z moim chłopakiem. A Dawid dalej, patrząc mi naprawdę bardzo głęboko w oczy, powiedział: no, fajnie by było, gdyby to był 23 grudzień, bo akurat na święta wyszłabyś już z dzidziusiem sobie do domu. Ja po prostu jakoś tak No strasznie dziwnie się czułam z tym, co powiedział, ponieważ no ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, że jestem w ciąży, a ja faktycznie już wtedy byłam w ciąży. Pamiętam, że wróciliśmy z tej imprezy. Ja jeszcze długo nie mogłam zasnąć, ponieważ ciągle jakoś tak miałam w głowie słowa Dawida. Jakoś 2 dni po tej imprezie cały czas źle się czułam, więc postanowiłam zrobić sobie test ciążowy. Test ciążowy oczywiście wyszedł pozytywny, udałam się do lekarza, zrobiłam wszystkie badania. No i na wizycie lekarz powiedział, że tak, że jestem w ciąży i powiedział, że przewidywany termin porodu to jest 23 grudzień. Ja wtedy naprawdę byłam w bardzo ciężkim szoku, jak lekarz mi powiedział taką przypuszczalną datę porodu, ponieważ była to taka sama data, jaką wskazał Dawid. Tym bardziej, że Dawid stwierdził, <laughs> że jestem w ciąży, kiedy ja jeszcze nie wiedziałam o tym, że jestem w ciąży i do dzisiaj po prostu nie daje mi to spokoju, jak to mogło się stać. Moja córka przyszła na świat wcześniej, ponieważ przyszła 8 grudnia. Było to, no niedługo będzie 8 lat temu, ale do tej pory nie daje mi to po prostu spokoju. Cały czas siedzi mi to w głowie słowa Dawida i to, w jaki sposób on mówiąc to, patrzył na mnie. Być może gdyby nie fakt, że moja córka musiała urodzić się przez cesarskie cięcie, ponieważ miałam komplikacje już pod koniec ciąży, to być może faktycznie urodziłaby się 23 grudnia. Pamiętam też, że dzień przed tym, jak dowiedziałam się o śmierci Dawida, tak sobie wieczorem siedziałam i nie wiem, co mnie tak natchniło, żeby, nie wiem, zadzwonić do niego, zapytać się, co tam u niego słychać, bo coś ostatnio go w ogóle nigdzie nie widać, nie słychać nic, co tam u niego. Ale stwierdziłam, że już jest za późno i po prostu, że zadzwonię rano. I to też było bardzo dziwne, ponieważ no to przyszło tak nagle. Leżę sobie w łóżku i myślę, kurczę, nagle tak do głowy wpadł mi, nie wiem, Dawid. Jezu, co tam u niego, jak się czuje. Wiedziałam, że miał tam jakieś problemy z depresją i tak dalej. Mówię, może kurczę, warto byłoby zadzwonić, pogadać. No i tak jak mówię, no stwierdziłam, że zrobię to następnego dnia, ponieważ było już późno. Oczywiście wstałam rano, wyprawiłam córkę, zaprowadziłam córkę do szkoły. Wtedy córka moja była w pierwszej klasie. No i przyszłam do domu, zrobiłam sobie kawę, wzięłam telefon, mówię, no dobra, no to dzwonię. No ale kiedy weszłam jeszcze tak na chwilę z ciekawości na Facebooka, pamiętam, zobaczyłam informację, że po prostu Dawid nie żyje. I to była druga taka sytuacja, gdzie ja tego nie potrafię zrozumieć. Pierwsza sytuacja była z tą ciążą, a druga sytuacja z tym, że ja poczułam taką chęć zadzwonienia do Dawida, taką nagle, nagle, po prostu nagle. A kiedy już chciałam to zrobić, okazało się, że go nie ma. Tego też nie potrafię sobie wytłumaczyć.
Ta osoba oczywiście jest autentyczna, natomiast nie pokażę Wam żadnego dowodu na to, ponieważ chcę zachować anonimowość tej osoby oraz jej bezpieczeństwo, bo jak zdążyłam się przekonać, nie każdy potrafi takie rzeczy uszanować. A ta historia czy sytuacja tego typu nie była jedyną. Więc rzeczywiście Dawid Ozdoba mógł po prostu mieć wyższą intuicję oraz większą wrażliwość niż taki zwykły człowiek i naprawdę mógł mieć zdolności, w których był w stanie coś przewidzieć. Zagłębiając się w tą sprawę, do dzisiaj nie daje mi spokoju fakt, dlaczego w tych ostatnich latach życia Dawida Ozdoby spotkał go taki hejt. A dowiedziałam się jeszcze, że jego walka z Adbusterem była charytatywna, więc tym bardziej niepojęte jest dla mnie, jak ludzie mogli go wygwizdać i śmiać mu się w twarz, a początkowo nawet nikt na to nie reagował. Generalnie temat walk i tego wszystkiego, co wokół, to bardzo głęboki temat. Ja odcinam się od sprawy i zakończam ją na tym filmie, przede wszystkim dlatego, że taka była prośba od rodziny oraz bliskich Dawida Ozdoby, a także dlatego, że jak usłyszałam o tym, że ludzie potrafią wydzwaniać na przykład o 6 rano albo wypisywać z dziwnymi pytaniami typu gdzie jest Dawid, albo generalnie spróbujcie sobie to wyobrazić, jak to muszą być nieprzyjemne sytuacje i także ile bólu muszą sprawiać. Nawet ja zaczęłam dostawać bardzo nieprzyjemne wiadomości, których nie zamierzam cytować. Ale ludzie piszą też do mnie, żeby nie przestawać, jak to, dlaczego. No i oczywiście też odzywają się fejki, które wmawiają mi, że przecież jestem już za blisko, żeby rezygnować. Co jest jedną wielką bzdurą, więc uczulam Was, żeby skupiać się na faktach. Dlatego mam nadzieję, że każdy, kto natrafił na ten film i przeszła mu przez głowę taka myśl, to dwa razy się zastanowi i zrezygnuje z tego głupiego pomysłu. A ja jeszcze raz pragnę zaapelować, i to jest w tym wszystkim najważniejsze, żeby nie wypisywać po prostu do rodziny oraz bliskich Dawida Ozdoby. To jest coś strasznego.